Ideologia pacyfizmu jest propozycją dla niewolników. To poddaństwo i rezygnacja ludzi okłamanych i zastraszonych. Trudno pacyfistom walczyć o moralność własną, o cześć dla Boga, bo to wymaga walki z pokusami, a pacyfista walczyć nie chce, bo jego jałowy spokój biorący się z rezygnacji z siebie jest falsyfikatem miłości. Walka z pokusami i okazją do złego to sytuacja zatroskania o cześć dla Pana Boga, ale musi być walka. Nie wolno się poddawać. Kto z pokusą walczy, ten cześć Bogu oddaje. Tu można zrozumieć świętego Pawła, który miał upodobanie w swoich słabościach i obelgach, w niedostatkach, prześladowaniach, w uciskach z powodu Chrystusa, albowiem wtedy nie domagał sobie, ale był mocny Bogiem. Na siebie liczyć nie mógł, spodziewając się i oczekując łaski Bożej, Bożej mocy nią był uposażony i wypełniony. Sprzeciw wkradającym się niemoralnościom jest obowiązkiem wiary i powinnością względem siebie. Walcz o Boga, abyś żył dla siebie. Dopiero wtedy prawdziwie żyjesz dla siebie, gdy żyjesz dla Boga z łaski Jego i ze względu na Niego. Bowiem istnienie Twoje nie będzie wypadkową Twoich zachcianek.
Lecz jest zamysł Boga, który jest wstępną miłością Ciebie samego. Bóg Cię zaplanował, zaprojektował, abyś był święty i daje Ci łaski konieczne do świętości, gdyż tylko wtedy, wtedy tylko będziesz mógł spełnić siebie, gdy pójdziesz przez życie drogą Bożego zamysłu. Czy chcesz, czy nie chcesz, życie Twoje jest i będzie walką. Z kim i o co? Z grzechem o świętość. Tak powinno być. Najczęściej ludzie walczą z bliźnimi o własną namiętność i ostatecznie walczą przeciw Bogu i przeciw sobie. Inni w lenistwie i wycofaniu w ogóle nie chcą walczyć i pozwalają, by ich okoliczności zepchnęły w szuwary życia, bo im wystarczy tylko akceptacja i tolerancja, pełny żołądek, jakiś ekran przed oczami. Nie po to czy żyje człowiek, by był istotą konsumpcji i zadowolenia z siebie, lecz po to by był miłości odważnej, mężnej, walecznej, ofiarnej, wielkiej, całopalnej miłości, gdzie dla Boga nie pożałuje siebie i swego, gdzie z Bogiem współbrzmiąc, jakoby z Chrystusem na krzyżu współcierpiąc, będzie przyjmował Boży zamysł i łaskę, by wypełnić to, co jest Bożą dobrocią i Bożym zleceniem. Trzeba mieć spojrzenie wiary na wszystko, by się nie załamać, nie stać się zazdrośnikiem, nienawistnikiem, rozgoryczonym. Trzeba naprawdę przekreślić swoje dobre pomysły, po to, by przyjąć Bożą myśl. Najczęściej walczysz w życiu z wolą Bożą. A dlaczego? A bo ty masz rację. A jak masz rację, to komu ustąpisz? Więc takich wyznawców własnej racji mamy miliony i oni praktycznie walczą o wszystko dla siebie, a nawet z Bogiem przeciwko najbliższym. Największą siłą człowieka jest potworne samolubstwo.
Czyli egoizm, egocentryzm. To stąd się biorą rozwody. To stąd się biorą potworne tragedie, gdy w małżeństwach jest kobieta, która ma ducha Jezabel w sobie. To taki diabeł w człowieku. To stąd się biorą koszmary i rozwody, gdy w małżeństwie on jest narcyzem, bóstwem uwielbiającym siebie. Oba te typy zniszczą wokół siebie wszystkich i wszystko. Najgłębszą, najtrwalszą przyjaźń zniszczą, zniszczą własne małżeństwo, zniszczą własne dzieci, zniszczą wszystko, aby ocalić swój potworny egocentryzm. Taki nie ustąpi. Stoczy jedyną bohaterską bitwę o własne samopotępienie i samozagładę. Prawda do niego nie dotrze, miłość go nie przekona, nie znajdziesz w nim litości, dobroci. Zawsze będzie mało usatysfakcjonowana, a inni będą mu żerem i dłużnikami, by się mu wywdzięczać, odpłacać, wywyższać i zawsze nie nastarczać. Bo któż diabła w ludzkiej skórze zaspokoi, a jednak taki ideał, oczywiście nieuświadomiony, któż jest tak szczery, by sobie prawdę powiedzieć, ten ideał jest praktykowany tak bezwiednie, przy okazji, tak jak pośród wielości podobieństw jednostka jakby niewiele znaczy. I współupodobnienie do innych jest pozorem uspokajającym i dającym jakoby powód usprawiedliwienia, a jednak nie ma w tym usprawiedliwienia. Gdy dziś świat odszedł od Boga i zdziczał, na ludzkim pogorzelisku ateizmu i niemoralności bezwstydnej wszystko jest już możliwe. Grzech nie boli, hańba nie wstydzi, kara nie upomina. Cóż pozostaje tobie? Uratuj siebie. Uratuj siebie. To jest może jedyny kawałek świata, który uratujesz, gdy uratujesz siebie. Wszyscy inni bowiem przecież od ciebie mądrzejsi, a może jednak ty jesteś mądrzejszy od innych. W każdym razie wielu innych wokół ciebie Niewiele sobie da powiedzieć, bo mają tyle obaw, tyle lęku, tyle wyjątkowych sytuacji, że musi być tak, jak było. Z egoizmem usprawnianym. Proś Pana Boga o litość dla siebie, o to, byś Ty litość miał dla siebie, zmiłował się nad sobą i prosił Boga o ratunek w błagalnej, żebraczej modlitwie, byś w życiu dziejów grzechów swoich nie pogrążał się i nie pogrążał, bo nie po to żyjesz, by ocalić własną zgubę i się potępić, lecz by się zatrzymać, w Boga uposażyć i Jego miłością dać się przeobrazić. Koncepcja życia człowieczego jest wielką niewiadomą, bo nie wiesz, co cię czeka. Twoje wybory są cząstkowe i wstępne. Gdyby Bóg nie dołożył do tego swojej opatrzności i łaski, nie mógłbyś sensownie dokończyć swojego życia. Dlatego ufaj Bogu, abyś nie lękał się prawdziwie miłować. Prawdziwa miłość jest trudna, bolesna, smakuje jak odrzucenie, jak cios zadany lub przyjęty. Prawdziwa miłość jest ofiarna, dlatego któż chce prawdziwie miłować? Nie ma chętnych, bo to kosztuje. Można utracić kogo co. Można utracić akceptację i przyjaźń. Jeśli gdzieś tracisz przyjaźń, to jej nie było. Jeżeli gdzieś tracisz dobrą opinię, to dobrze, bo to były złudzenia. Cokolwiek tracisz od świata, jest Bożym oczyszczeniem ciebie. Bóg cię oczyszcza. Wypróżnia, abyś był przestrzenią na łaskę. Abyś oddał się Jemu, dał się przeobrazić. Ileż to trzeba stracić na ziemi, aby zyskać w wieczności siebie i Boga. Dlatego ta strata na tej ziemi to jest strata, która wkrótce będzie miała wartość śmieci. Módl się, a Bóg w tobie zwycięży, to znaczy zwycięstwo będzie dane tobie, jeśli będziesz żyć w łasce i wytrwasz do końca.
Czy prawda i prawdziciel są ci autorytetem? Czy może pochlebcy i ci, którzy cię straszą, którzy w wyszukany sposób tak władają tobą, byś myślał, że myślisz i wiedział to, co ci zaprojektują? Prawda jest Boga, manipulacja od diabła i sług jego. Zważ na to, czy ty słuchasz prawdy i prawdomówców, bo może wiesz lepiej i nikt cię nie będzie korygował, a należy do pokolenia bardzo delikatnego. Oj, trzeba się z tobą bardzo delikatnie obchodzić, bo się możesz trwale obrazić. A skąd ta twoja delikatność? Z grzechów własnych, braku męstwa, braku innych cnót. Nie obrażaj się tak bardzo. Kto się obraża na trwałe, ten nie przebacza na trwałe. Niekiedy kto się szybciej obrazi, ten lepszy, bo pokrzywdzony. No ale jeżeli człowieka prawdą obrażą, to co najwyżej będzie dystans do prawdomówcy i zejście mu z drogi, bo przecież któż będzie ryzykował zderzenie czołowe z prawdą, recenzją i diagnozą własnego życia. Takiej to duchowości dorobiło się dzisiejsze pokolenie. Mądre i przemądrzałe, naukowe i zorientowane. Sprawy bardzo skomplikowane przy pomocy komputera załatwiają w mig, tylko nie władają sobą. Nie mogą, muszą, podlegają, boją się, są delikatni, zamknięci i milczący. Dzisiaj Polactwo stało się stadem milczków, bo mogą cię nagrywać albo w inny sposób doniosą, to lepiej milczeć. A dawniej byliśmy narodem gawędziarzy i śpiewających, ale to już minęło, przynajmniej w centralnej Polsce.
A co to ma wspólnego z wiarą i Kościołem? A ma, ma. Bo Pan Bóg chce, byś był wolny, mężny, radosny, twórczy, a nie żebyś był łupem rozmaitych drapieżców, którzy chcą się tobą posłużyć, tak by cię zniszczyć, zgorszyć, rozgoryczyć, doprowadzić do najlepiej, z ich punktu widzenia, najlepiej do rozpaczy, byś się potępił. W człowieku jest duża odporność na prawdę. Dla wielu ludzi jest taka nieprzenikliwość dla prawdy. Można ich prawdą zalać, zasypać, ostrzelać, nic to nie da. Otrząsną się i pozostaną jacy byli. Czyli w nich nie ma rozumności i uczciwości. Uczciwy człowiek bierze pod uwagę argumenty. Uczciwy człowiek jest rozumny, czyli rozumnie rozpoznaje rzeczywistość i rozumnie na to reaguje. Ale łatwiej reagować nie na rozumne wskazania, tylko uczuciowe, wolitywne, czyli na zachcianki, pokusy i inne trudno nazwane podniety, którymi się ludzie kierują. Odstępstwo od prawdy powoduje odstępstwo od powinności wiary i stanu. Jest z tego zamęt, czyli grzech. Gdy grzech kształtuje ludzkie obyczaje, ludzie dziczeją, dzieci doznają sieroctwa duchowego, a małżonkowie się rozwodzą. Słabsze jednostki popadają w nałogi i nikt nikomu nie ustąpi, ponieważ każdy uważa, że ten drugi się powinien podporządkować. Dlaczego? No bo ten drugi nie ma racji. To jest tak jak w małżeństwach bardzo zaborcza kobieta duchowości Jezabel. Jezabel w Starym Testamencie to była bardzo podła kobieta. O duchowości Jezabel można sobie poczytać w internecie na przykład. Są opracowania bardzo takie trafne, nie za długie. No to taka Jezabel to będzie jędzą całej rodziny, wykończy męża, dzieci i sama będzie umierać w goryczy, ale nikomu nie ustąpi, zwłaszcza nie podporządkowuje się prawdzie. Prawda bowiem jest jej pierwszym wrogiem, albowiem ona jest zbawicielką wszystkich i w każdej sytuacji, bo wie dobrze najlepiej i nikt jej nie będzie mówił. Zresztą do niej należy pierwsze i ostatnie słowo. Że jest ledwo kobietą, to jest mało, jeszcze chce być mężczyzną.
Taka to jest duchowość Jezabel. Ale z drugiej strony może być duchowość narcyza, czyli typa zakochanego w sobie, który też poświęci wszystkich wokół, byle jego egoizm i lenistwo były nienaruszone i nie uległy przemianie. Coraz więcej mamy w małżeństwach Jezabel, coraz więcej w małżeństwach jest ludzi duchowości narcyza. Narcyz to taki zakochany w sobie plastuś, taki pięknotek, który siebie będzie adorował. Nawet czasu na pracę nie ma, bo ma ważniejsze zajęcie, podziw samego siebie, zajmowanie się sobą. Zamorduje żonę, zmanipuluje dzieci, najchętniej jeszcze żyłby na cudzy koszt, bo praca mu ubliża. No i szuka kolejnej ofiary, gdzie mógłby kogoś wyssać, wykorzystać i wykończyć. Takich osobników też jest sporo, wiecznie niedojrzali. Dzieci po takich osobnikach są kalekie, ogłupione, nigdy nie poznały prawdziwej miłości i nie poznały prawdy. I też popadają w rozmaite słabości, którym podlegają, które mają dla nich charakter trucizny. Kto ma ojca typu narcyz, ten jest półsierotą. Kto ma matkę typu duchowości Jezabel, ten jest dzieckiem czarownicy i jest sierotą, połamanym w swej całej osobowości. Powrót do prawdy i podporządkowanie się prawdzie jest obowiązkiem. Prawda jest obowiązkiem, jest świętą dyktaturą. Z prawdą się nie dyskutuje, prawda jest matrycą, prawem, świętością, koniecznością i przyszłością pozyskaną albo utraconą. Kto tego nie pojmuje, ten sobie marny los gotuje, a nie pojmuje ten, kto nie chce pojmować, bo jest głupi i uparty. Nie wiadomo, czy bardziej głupi, czy bardziej uparty.
A zachwaszczenie osobowości takich ludzi i ich zdeformowanie jest tak twórcze, nieprzeniknione, nieprzewidziane, że ci ludzie są w końcu problemem dla siebie i nikt ich nie uszczęśliwi. To do takich typów przyszedł Pan Jezus, którzy mu wypominali, że Jego rodzinę znają. Pan Jezus był jedynakiem, ale w tamtych czasach braćmi i siostrami byli ludzie z dalszej rodziny. Więc o takich braciach mówi Ewangelia. To są bracia po świętym Józefie przede wszystkim, po jego rodzinie, którzy nie mogli uznać, że Jezus jest Bogiem, bo do tej pory był skryty. A gdy był skryty, to im nie imponował, bo jeszcze był skromny. Kontakt z Jezusem wymaga więc wiary i innych argumentów nie będzie. A teraz pytanie, po co ty żyjesz? Czy twoje trudy mają sens? Ja rozumiem, że kiedyś to byłeś głupi. Pewnie się tak zdarzało. Ale to jest tylko ćwierć prawdy. Cała prawda polega na tym, byś sobie zadał pytanie, na czym polega twoja głupota w chwili bieżącej. Bo ta głupota cię teraz kształtuje. Nie to, że byłeś. Jesteś. I skoro tak się dziać może, a pewnie się dzieje, i głupota, czyli grzech, bo w Starym Testamencie grzech był zwany głupotą. I skoro grzech, czyli głupota są jakąś twoją właściwością, którą trzeba oczyścić, trzeba się oczyścić z błędnych zaangażowań, to się módl o to, byś sobie krzywdy dłużej nie czynił. Pan Bóg ma rację i tak jak objawił, tak ma być. A kto się Panu Bogu sprzeciwia, siebie samego niszczy. I tak jak Pan Bóg objawił, że mąż jest głową żony i to jest dla jej dobra, aby ją mógł chronić i dobrze nią kierować, to gdy wszystko brzmi według Bożego nakazu, wtedy sprawy rodzinne idą we właściwym torze. Ale jak taka pani, która nie chce, by mąż był jej głową, o, to grozi jej wdowieństwo i sieroctwo jej dzieci.
Wszyscy, mężczyźni i kobiety, mają być świętymi. Ci bowiem, którzy się potępili, są karykaturami własnego człowieczeństwa. Wykończyli swój los i zakończyli swój los wiecznym potępieniem, który jest nieodwołalnym istnieniem bez sensu. To po co istnieć, bo Bóg stworzył wiecznym. To po co cierpieć, bo to sprawiedliwe. Każdy ma co chciał mieć. Wolność Twoja jest miarą boskiej obfitości. Pan Bóg zaryzykował, że źle użyjesz wolności, ale Cię kocha i dał Ci wolność. Dlatego módl się o mądrość, abyś odpowiedzialnie używał wolności, czyli nie sprzeciwiał się Bożej łasce.